Ja pierdolę! Ja pierdolę! Halo, witam wszystkich serdecznie w najnowszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj Scout Challenge. Gramy tylko scoutem. No scope. Only no scope. Zobaczymy, co to będzie. Mi się wydaje, że będzie trudno. No, dzisiaj typowo mapa Nuke. Nuke'a spróbujemy z scoucikiem. Albo w sumie Overpassa. Zobaczymy. Jedną z tych dwóch map. Dzisiaj jest ze mną nie kto inny jak Młody.
Witam.
No, dzisiaj ze mną Młody. I no co, bez przedłużania. A halo, halo, witam. Już w meczu. Trafi się Overpass. Młody, mam echo u ciebie. Wyłącz to echo.
Jak?
Wyłącz to echo. No oczywiście jest pistoletówka.
Nie dam rady.
No to wiecie, no to pistolecik, nie? Dawaj push. Wyłącz to echo, mówię.
Nie dam rady, bo ja dzisiaj na telefonie jestem.
Nie zabijaj mnie, młody.
Ja dzisiaj na telefonie jestem, nie dam rady.
Nie trafiłem, kurczę, ani razu. Jak to jest, że oni trafili ciebie, ale mnie nie? Ciekawe, ciekawe. Co o tym sądzisz? Dobra, to będzie ciekawe, pa. Pyk. Pyk. Dostał, czy nie? Kurde, nie, nie mam. Młody, only no scope, wiesz o tym. Dostał, bo uciekł. Masz tam pakę. No nie. Jeden chyba dostał, bo... O jest. <clears throat> To będzie tak ciężko. Ej, ze scope'em jeszcze by się dało, nie? Ze scope'em by się dało. Ale właśnie my nie używamy scope'ów. My scope'ów nie używamy, jak wiesz, młody.
Dobra, to może zmieńmy, że można zoomować.
Nie, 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 no już trudno, już się podjęliśmy.
O nie, potnę się.
Cicho! Dostał.
I no bez kiedy.
Cię cicho. Dostał!
Ja mam wrażenie, że muszę iść po tą pakę, bo ja nie zdobędę nic. No. Obydwóch dostało, ej.
Ej, skąd? A, bo ty... Zdobywaliśmy chociaż jednego kilo skauta w tym meczu, co?
No ja mam dwa, nie?
Ale ty z pistoletu to się nie liczy.
No nie da się, ciężko jest, w sensie pod CT.
Ale takie pytanie, bo to mamy zabić z no-scope'a? Czyli przycelować mogę i go obić na przykład, a zabić go z no-scope'a.
Ej, co tu się stało? Nie no, młody, only no scope, tak.
A, no dobra.
Jezus. Oni chyba wiedzą, co my robimy.
Ja Ale wiesz, że to będzie tragiczny mecz.
Wiem. Ja to wiem, ja to po prostu, kurde, wiem.
Zrobimy... Ej, bo ja nie umiem grać scoutem. Albo... I zróbmy serię, że od tam Silvera do jakiegoś tam rangi scoutem tylko. To można przez...
Odsuńmy się, bo on nas raszuje.
No hej, pato. Uhu.
Zaskakujesz mnie, nie?
I balon mi spadł.
Mówiłem, raszuję, raszuję, cofaj, cofaj, cofaj!
Odejdź, odejdź. Dostał! On dostał, dostał, dostał. Uuu, sit on, dead! Dawaj, dawaj.
Podchodzimy, dawaj. Podchodzimy. Dwóch nas nie zabije. A jednak żartu.
O ty! It's...
Mamy pierwszą rundę, kurwa.
O, tak!
Ty go nie trafiłeś na początku, ja go dwa razy trafiłem.
Dałem mu taką banię! Dobra, weź, to ja dałem temu typowi.
Zamień się scoutem.
Dobra.
Jakiego ma skina? A, może być tam. Patrz, patrz, stań, stań.
Pamiątkę.
Celuj się, co nie?
No wcelować się i puścić, tak
I... Tak, i ustaw celownik. Czeka.
Jest? A, ty.
Dostał.
Ty, AWP ma.
Ja go zabiłem, czy nie? Dobra, pa.
Ile?
Wiedziałem.
To wiesz, że oni...
Jak dostał?
Ej, normalnie jakbyśmy grali, to byśmy to wygrali, bo oni są głupi, bo my jakby powinni nas we dwóch raszować.
Oni są tragiczni. Oni są tragiczni, oni nie są głupi, oni są po prostu tragiczni.
No. Oni nas powinni raszować, jak my tylko skauty gramy.
No da, oni, w sensie to jest... Nie no, w pierwszej rundzie jeszcze bym nie raszował, w drugiej też nie, w trzeciej, jeżeli bym widział, że oni tylko only scout, no to wiesz, no to jest logiczne. Oho!
O, no to patrzę. A wupcia. Przechodzę do ciebie, boostujemy, boostujemy. Dawaj boost.
Idź jako mięso armatnie.
Dawaj do przodu. No ty debilu. Bawić się nie umiesz.
Dostał, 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 dostał. <clears throat>
Piknij ze mną, piknij.
Czekaj, trzy.
Oni się nie spodziewają, że ja tu jestem i ty.
Nie blokuj!
O kurde! Masz pakę? Plantuj. Plant.
No co jest?
Nie, ty pusty jesteś. Stary ama. Przeładuj sobie.
Wiem, co robić, młody.
O ty, ale to było głupie.
Ale to było głupie, ej, bo ja mam kurwa spację tak czułą. Tak mam czułą, wiesz, tak mam strasznie... No co jest z tym gardłem jebanym?
Ej, dobra.
Nie da się nic z tym gardłem zrobić.
Zgłaszam cię za debilizm. Zgłaszam cię za debilizm.
Nie, bo ja mam za czułą spację i mi lekko palec spadł. No co jest z tym gardłem pierdolonym? Nie mogę nic mówić normalnie. Ale no daj.
Źle wpadł chyba. O ty kur... Ale ja nie... Dobra, przegrali.
Dobra. Muszę go zabić.
Ej, nie ma łamania reguł.
Nie, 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 nie. Wyrzucam. Mogę przegrać tą rundę. Ale chciałem mu tylko udowodnić, że chłopak jest gównem, ej. Naprawdę. Mogę przegrać tą rundę. Iść przegrać uczciwie?
Dobra.
No.
Przepraszam, że oszukałem, naprawdę, przepraszam, ale chciałem mu tylko udowodnić. Trochę psułem ten jeden frag.
Nie.
Wytnie się, wytnie się.
Czekaj, oni są takim gównem. Ja muszę to zrobić. Muszę stanąć, smoka rzucić, biorę Zeusa, ja muszę to zrobić.
Oni naprawdę są gównem, ej, no nie?
Oni grać nie umią w tej grze. Chyba.
No. Ej, jakbyś widział, jaki one tap. Tak mi się celownik do prawej strony akurat przesunął. Uuu!
Ale to chodzi, co?
O chłopie!
Ale to chodzi.
Jak to weszło?
Plus wak. Ej, napisz, żeby watching my stream in... Watch my stream in coś tam.
Nie, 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 nie.
Ej, a mogę typa zeusować na przykład?
Możesz, no bo to nie jest jakby inna broń, to jest po prostu... On jest po prostu kurde głupi.
Poczekaj, flesza ci dam.
No dawaj, dawaj, no.
Daję. Ej, short, short.
Kryj mnie.
Bok. Ej, dostał u ciebie tam na shorcie.
No dostał. Defuj. Bij się z nim.
A nie.
Jezus, młody.
Ej, ja bym to wygrał tak szczerze, tak normalnie, nie?
Nie, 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 nie. Walczymy, walczymy do końca. Nie ma co. Ej, ogólnie zauważyliście jedną rzecz, że ja mam kurwa 8 fragów?
Ej, wyciszyłeś się, wariacie.
Halo, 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 halo.
Wygrałbym to tak normalnie, tak szczerze, bo mnie tak wkurzają.
Wiem, ja cię słyszę, ale nie, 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 bo to nie ma co. Dostał.
O ty kurde! Ty, on cały magazynek na mnie wykorzystał, jak ja się nie ruszałem.
Ale myślą. Zaczęli myśleć, wiesz dlaczego?
Weszli na poziom wyżej.
No, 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 no.
Plus respekt, nie?
<clears throat>
Plus respekt.
Młody, ustaw się tu blisko. Ja pójdę tu. Bo oni zaczęli myśleć, bo zaczęli raszować. Dostał.
Ej, ja to skanuję.
Jeden jest zabity, pamiętaj.
A to akcja życia.
Ale żeś mi dał flesza dobrego, ci powiem. Dobra, młody.
Akcja życia mówię.
Patrz tu. Dostał.
No nie, on nawet mnie całego magazynku trafić nie może. Kosa, kosa.
On nie miał to.
On jest taki tragiczny.
On jest takim gównem.
Że to skręca, jak on mnie zabija, to jest...
No nie, ja nie oszukuję, ja walczę do końca, szczerze, no. Ale oni są takim gównem, że gdybyśmy my grali normalnie, to byśmy to nawet grali, nie?
Ja...
No. Gdybyśmy grali tylko normalnie. On cię widzi. Kurwa, jesteś gównem.
Nie.
Ja pierdolę. Ty to ugrasz z tym Zeusem? Ja pierdolę. Ja pierdolę. Kurwa. <clears throat>